Za jaskrawymi światłami, głośnymi reakcjami fanów i intensywnymi walkami na ringu wiele supergwiazd WWE prowadzi zupełnie inne życie. Zwłaszcza w dywizji kobiet kryją się historie miłosne, małżeństwa i role rodzinne, o których mało kto wie. Niektóre znalazły swoją wielką miłość bezpośrednio za kulisami, inne związały swoje życie z gwiazdami z innych federacji. Dziś przyglądamy się prawdziwym związkom tych znanych kobiet WWE i zaczynamy bezpośrednio od historii Alexy Bliss. Jedna Alexa Bliss. Prawie nikt nie spodziewał się, że właśnie Alexa Bliss, mała bogini WWE, znajdzie swoją wielką miłość dzięki przypadkowemu spotkaniu za kulisami. W październiku 2019 roku, podczas debiutanckiego show SmackDown na Fox, The Miz przyprowadził swojego bliskiego przyjaciela, muzyka Ryana Cabrerę, za kulisy. To, co zaczęło się jako krótkie przedstawienie, szybko przerodziło się w prawdziwą więź. Alexa i Ryan od razu się dogadali. Dzielili to samo poczucie humoru, tę samą miłość do muzyki i prowadzili długie rozmowy, które stawały się coraz bardziej osobiste. Luźne pogawędki przerodziły się w spokojne randki, z dala od opinii publicznej. Ryan coraz częściej pojawiał się u boku Alexy, podczas gdy ona stała się dla niego ważną inspiracją, zarówno prywatnie, jak i twórczo. Bez większego rozgłosu ich związek rozwijał się stabilnie. Mniej więcej rok po ich poznaniu Ryan oświadczył się jej w emocjonalny sposób, co wyraźnie poruszyło Alexę. W kwietniu 2022 roku odbył się ślub, cichy, ale znaczący moment w ich życiu. Pod koniec 2023 roku przeżyli kolejne wielkie szczęście wraz z narodzinami pierwszej córki. Od tego czasu fani widzą w Alexie Bliss nie tylko gwiazdę WWE, ale kobietę, która łączy karierę z rodziną. Ale jak miłość naprawdę zmienia życie w świetle reflektorów? 2. Dana Brooke. Jeśli chodzi o życie prywatne Dany Brooke, jej historia miłosna jest jedną z najbardziej intensywnych, a zarazem niezwykłych w WWE. Po wcześniejszym związku ze znanym graczem NBA, jej życie przyjęło zupełnie inny obrót, gdy w jej życie wkroczył Ulises Diaz. Diaz to kubański bokser, imponujący fizycznie, z aurą, która natychmiast wzbudza respekt. Już jego wygląd jasno pokazuje, że nie jest osobą, z którą można się lekkomyślnie bawić. Ta strona pokazała się również w 2021 roku, kiedy internetowy troll Ulises wielokrotnie prowokował. Zamiast ignorować ataki, sytuacja przekroczyła granice i eskalowała publicznie. Incydent stał się wirusowy i jasno pokazał, jak cienka może być granica między prowokacją a prawdziwym zagrożeniem.
Na szczęście wszystko wyjaśniło się bez tragicznych konsekwencji, ale dla Dany i Ulisesa był to kształtujący moment. Zamiast pozwolić się rozdzielić, oboje wyszli z tego etapu wzmocnieni. Kontynuowali wspólne treningi, pojawiali się razem na wydarzeniach i umacniali swój związek. Ostatecznie odbył się ślub. Wyraźny znak, że ich więź to coś więcej niż tylko pasja. Dana Brooke i Ulises Diaz reprezentują dziś związek, który łączy lojalność, siłę i wzajemną ochronę. Ale jak taka partnerstwo wpływa na codzienne życie w WWE? 3. Izzi Dame. Wśród nowszych historii miłosnych w WWE Izzi Dame przyciąga szczególną uwagę. Czego wielu fanów długo nie wiedziało, za młodą wrestlerką NXT kryje się prawdziwy związek z Bronem Breakkerem, jednym z najpotężniejszych i najbardziej obiecujących nazwisk nowego pokolenia. W przeciwieństwie do wielu plotek w środowisku wrestlingowym, nie są to spekulacje, lecz jasno potwierdzony związek, o którym wspomina się w oficjalnych biografiach i profilach obu stron. Od końca 2024 roku Izzi Dame i Bron Breakker byli coraz częściej widywani razem. Początkowo w środowiskach treningowych, potem podczas momentów za kulisami, a w końcu także podczas publicznych wystąpień. Bez większych zapowiedzi ich związek rozwijał się naturalnie na oczach społeczności wrestlingowej. Fani szybko zauważyli, że nie jest to krótki flirt, lecz poważna więź między dwoma sportowcami o podobnych ambicjach i porównywalnej intensywności. Dziś Izzi Dame i Bron Breakker są postrzegani jako prawdziwa para WWE, która harmonizuje zarówno sportowo, jak i osobiście. Dwa młode talenty, które razem rosną i wzajemnie się wzmacniają. Ale czy związek między dwoma wschodzącymi gwiazdami może naprawdę wytrzymać ogromną presję w systemie WWE? 4. Arianna Grace. Jako córka Santino Marelli, Arianna Grace miała wrestling niejako we krwi. Ale podczas gdy krok po kroku buduje swoje własne nazwisko w NXT, pisze także swoją osobistą historię w życiu prywatnym. Jej związek miłosny rozpoczął się nie poza światem WWE, lecz bezpośrednio za kulisami NXT. W grudniu 2022 roku Ariana publicznie ogłosiła, że spotyka się z Channingiem Stacksem Lorenzo, kolejnym wschodzącym nazwiskiem tej marki. Już wcześniej oboje byli wielokrotnie widywani razem za kulisami, żartowali ze sobą i okazywali swoją bliskość na platformach społecznościowych. Ale dopiero oficjalne potwierdzenie spowodowało eksplozję uwagi fanów. Kontrast między eleganckim, niemal królewskim wyglądem Ariany, a raczej szorstkim ulicznym wizerunkiem Lorenza sprawił, że ich związek stał się szczególnie fascynujący. Ich związek nie ograniczył się jednak do publicznych wystąpień czy zdjęć. Ariana i Channing towarzyszyli sobie nawzajem przez kontuzje, fazy rehabilitacji i ciężki codzienny trening w NXT. Stopniowo z młodzieńczego romansu rozwinęło się poważne partnerstwo.
W grudniu 2024 roku nastąpił kolejny ważny kamień milowy, gdy para zaręczyła się w Paryżu. Romantyczny moment, który pokazał, że ten związek to coś więcej niż przelotny romans za kulisami. Ale jak potoczy się ich wspólna przyszłość w świetle reflektorów? Ponte Stephanie Vaquer. Gdy mówi się o wschodzących kobietach w środowisku WWE, nazwisko Stephanie Vaquer pojawia się coraz częściej. Na ringu prezentuje się bezkompromisowo, chłodno i silnie technicznie, ale poza kamerami ukazuje się zupełnie inna, spokojniejsza strona. Według kilku źródeł zaktualizowanych do 2025 roku Stephanie jest w stałym związku z Milesem Borne, wrestlerem również aktywnym w NXT. Nie jest to plotka, lecz informacje pochodzące z bezpośredniego otoczenia obojga. W wywiadach Myles Borne był wielokrotnie wymieniany jako jej bliski powiernik, a on sam nie ukrywa, jak ważna jest Stephanie w jego życiu. Razem trenują, dzielą się presją biznesu i wzajemnie się wspierają w fazie, w której każda decyzja może kształtować karierę. Doniesienia ze środowiska wrestlingowego idą nawet tak daleko, że Myles przedstawił ją już swojej rodzinie, co jest jasnym znakiem powagi. Podczas gdy Stephanie Vaquer na ringu występuje jako nieustępliwa wojowniczka, prywatnie znajduje wsparcie u kogoś, kto zna te same wyzwania. Właśnie ta równowaga między twardością a bliskością sprawia, że jej historia jest tak interesująca. Ale czy związek w tym samym systemie może przetrwać długoterminowo, gdy obie kariery nabierają rozpędu jednocześnie? Aż Rhea Ripley. Na ekranie Rhea Ripley jest dominującą, przerażającą siłą, która występuje jako Mami u boku Dominika Mysterio. Ale jej prawdziwe życie miłosne rozgrywa się daleko od fabuł WWE. Prywatnie jej serce należy do Buddy'ego Matthewsa, wrestlera, który obecnie jest związany z AEW, a wcześniej był znany jako Buddy Murphy w WWE. Ich związek rozpoczął się już w 2020 roku, w czasie, gdy oboje podążali różnymi ścieżkami zawodowymi. Różne federacje, napięte harmonogramy i ciągłe podróże mogłyby z łatwością zniszczyć ich związek. Ale stało się dokładnie odwrotnie. Rhea i Buddy udowodnili, że ich związek jest wystarczająco silny, by przetrwać dystans i presję czasu. Fani regularnie otrzymują małe wglądy w ich wspólne życie podczas treningów, podróży lub poprzez krótkie momenty, które pokazują ich bliskość, nie wymagając wielu wyjaśnień. Po kilku latach związku w 2023 roku nastąpił kolejny duży krok – zaręczyny. W czerwcu 2024 roku oficjalnie zawarli związek małżeński. Dla Rhei Ripley było to jasne oświadczenie, że za twardą fasadą kryje się kobieta, która dokładnie wie, kogo chce mieć u swego boku. Ale jak taka stała więź zmienia spojrzenie na jej rolę na ringu? 7. Asuka.
Podczas gdy wiele gwiazd WWE otwarcie dzieli się swoim życiem prywatnym w mediach społecznościowych, Asuka świadomie podąża w przeciwnym kierunku. Cesarzowa Jutra przez lata rysowała niemal niewidzialną granicę między swoją karierą a życiem osobistym. Konsekwentnie unika wywiadów, zdjęć czy publicznych wypowiedzi na temat związków. W rezultacie jej status związku pozostaje do dziś zagadką. Nikt nie wie na pewno, czy jest zamężna, w związku, czy całkowicie zachowuje tę część swojego życia dla siebie. Jednak jeden szczegół wyszedł na jaw i zmienił spojrzenie wielu fanów na nią. Becky Lynch potwierdziła w wywiadzie, że Asuka jest matką. Bez imienia, bez wieku, bez dalszych informacji. Właśnie ta powściągliwość wzmocniła szacunek, jaki wielu do niej żywi. Bo podczas gdy na ringu występuje na najwyższym poziomie, w tle opanowuje dodatkową, wymagającą rolę. Decyzja Asuki, by konsekwentnie trzymać swoją rodzinę z dala od opinii publicznej, idealnie pasuje do jej tajemniczej aury. Maski, niezwykłe występy i nieprzewidywalna obecność na ringu kontrastują z prywatnym światem, do którego nikt nie ma wstępu. Być może to właśnie ta kontrola nad własnym życiem pozwala jej pozostać tak skoncentrowaną i skuteczna. Ale ile siły potrzeba, by jednocześnie chronić sławę i prywatność? Popu Lacey Evans. W przeciwieństwie do wielu historii miłosnych w WWE, związek Lacey Evans nie zaczął się za kulisami ani na siłowni, lecz już w jej młodości. Poznała swojego przyszłego męża, gdy miała zaledwie 15 lat. Podczas gdy inni jeszcze marzyli o przyszłości, oni już szli tą drogą razem. Przeszli przez niepewność finansową, zmienne prace i szczególnie trudny okres, gdy Lacey zdecydowała się na służbę w Marines i przez długi czas była z dala od domu. W tym czasie jej partner Alfonso Estrella Cadle podjął fizycznie wymagającą pracę w budownictwie, aby zapewnić stabilność w ich życiu. Mimo odległości i obciążeń pozostali zespołem. Te lata ukształtowały ich związek znacznie bardziej niż jakikolwiek romantyczny gest. W 2010 roku w końcu pobrali się bez wielkiej pompy, lecz jako logiczna konsekwencja długiej wspólnej drogi. Dziś Lacey Evans jest nie tylko gwiazdą WWE, ale także żoną i matką dwóch córek. Jej rodzina jest jej motorem, wsparciem i powodem, dla którego zawsze idzie naprzód. Ale jak tak przyziemna historia miłosna zmienia spojrzenie na tak silną postać sceniczną? 9. Sonya Deville. Podczas gdy wiele gwiazd WWE chroni swoje życie prywatne lub ujawnia je tylko ostrożnie, Sonya Deville wybrała znacznie odważniejszą drogę.
Już w 2015 roku, podczas castingu do Tough Enough, otwarcie powiedziała, że jest w związku z kobietą. Bez dramatu, bez inscenizacji, po prostu szczerze. Ten moment uczynił ją pierwszą wrestlerką WWE, która publicznie ujawniła się jako członkini społeczności LGBTQ+. I dla wielu fanów zmienił postrzeganie tego, co oznacza otwartość w wrestlingu. Sonya stała się tym samym nie tylko wojowniczką na ringu, ale także głosem widoczności i samoakceptacji. Jej jasna postawa, by się nie ukrywać, przyniosła jej wielki szacunek, zwłaszcza wśród ludzi, którzy odnaleźli się w jej historii. Jej prywatna podróż doprowadziła w końcu do szczęśliwego przełomu, gdy w 2023 roku zaręczyła się z Tony Cassano, modelką fitness, która jest równie pewna siebie i obecna jak ona sama. W lutym 2024 roku odbył się ślub. W ten sposób zatoczył się krąg, który rozpoczął się od prostego, szczerego zdania w telewizji i zakończył otwartym, stabilnym małżeństwem. Sonya Deville dziś symbolizuje odwagę bycia wierną sobie. Ale ile siły potrzeba, by konsekwentnie podążać tą drogą w świetle reflektorów? 10. Naomi. Jeśli chodzi o trwałe historie miłosne w wrestlingu, związek Naomi i Jimmy'ego Uso zajmuje szczególne miejsce. Oboje są nie tylko zespołem przed kamerami, ale także mocno ze sobą związani w prawdziwym życiu. 16 stycznia 2014 roku pobrali się podczas intymnej ceremonii na Maui na Hawajach, otoczeni rodziną i ciepłą samoańską atmosferą. Dzięki temu małżeństwu Naomi stała się nie tylko żoną, ale także macochą dla dwójki dzieci Jimmy'ego, rolą, o której otwarcie i z refleksją opowiadała. Przez lata fani zastanawiali się, czy para będzie miała wspólne dzieci. Odpowiedź przyszła emocjonalnie i publicznie. 18 sierpnia 2025 roku Naomi stanęła w ringu Raw i ze łzami w oczach ogłosiła swoją ciążę. Jednocześnie złożyła tytuł WWE Women's World Championship, moment, który symbolizował zarówno dumę, jak i poświęcenie. Krótko potem potwierdziła, że będzie to chłopiec i opowiedziała o tym, jak długo ona i Jimmy czekali na ten moment. Dla Naomi ta ciąża to coś więcej niż osobisty kamień milowy. To najpiękniejsze zwycięstwo po latach pełnych walk, na ringu i w życiu. Ale jak ten nowy rozdział zmieni jej przyszłość w wrestlingu? Te historie pokazują, że za wielkimi występami i twardymi walkami kryją się prawdziwi ludzie z prawdziwymi uczuciami. Miłość, rodzina i decyzje poza ringiem często kształtują te gwiazdy WWE silniej niż jakikolwiek tytuł. Która z tych historii miłosnych zrobiła na tobie największe wrażenie? Napisz w komentarzach, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych ekscytujących wglądów w prawdziwe życie supergwiazd WWE.